Jak to możliwe, że mój poranek trwa do 11, mimo że mam dwie firmy i dwójkę dzieci? Kilkadziesiąt sekund pokażę Ci mój cały dzień. Po prostu moje dzieci dają nam pospać. Wstałem gdzieś w okolicach 8, więc my też się budzimy o 8. Trochę się z nimi bawię, myję zęby i później przechodzę do czegoś, co robię od 3 lat codziennie rano, czyli notatki na dzisiejszy dzień i maile. Karola nie zauważyła, że nagrywam i czyści mi tu uszy. Córcia zrobiła mi śniadanie, a ja zakładam okulary Ray-Ban Meta, żeby pokazać Wam point of view z mojego dnia. Wydrukowałem papiery, faktury, pojechałem najpierw do księgowego i potem od razu jadę do biura. Tutaj pokazuję sprzedaż, bo jedna z moich firm to jest handel internetowy, tu jest nasz magazyn, tu jest nasz taki chill room, fajny, oszklony, gdzie sobie gramy w playa, tu biuro, ja siedzę po lewej, tu licznik z Shopify'a, siadam do moich zadań, przepisuję je zawsze na duży zeszyt. Tutaj spotykam się z Mikołajem, jednym z moich wspólników z drugiej firmy. Budowaliśmy apkę. Tu wpada Tymek, z którym prowadzę UMS, a tutaj Witek. Tutaj z Tymkiem omawiamy kwestie reklam, kontentu, chcemy do domu starców jechać w tym roku. Tutaj wpada kurier InPost, trochę szybciej, Witek nie wyrobił się z tejpowaniem paczek, więc pomagamy mu, tejpujemy wszystkie paczki.
Kurier wyjeżdża z nimi, a ja wracam do pracy przy biurku. W międzyczasie mam jedno spotkanie.
Tu wyzywam Michała z naszego działu marketingowego na meczyk, żegnam się z nim i lecę do domu. Oczywiście bawię się trochę z dziećmi, jem obiad i tym razem wybieram się na siłkę. Nie, nie jest to codzienność, ale staram się, idę z ziomkami. No a wieczorem trochę pracy przy komputerze.
YouTube i montowanie. Jeżeli ciekawi Cię więcej z życia takiego młodego przedsiębiorcy, to daj znać.